Witam Was, moi drodzy. No to dzisiaj zabieramy się za wymianę gniazda. Gniazda w płycie głównej drukarki, co wczoraj Wam pokazywałem, trzynaście, o ile dobrze pamiętam, chyba trzynaście dwanaście H P Color LaserJet. Gniazdo było całkowicie wyrwane. Gniazdo znalazłem oczywiście w, w obudowie, ale nawet nie wiem, gdzie ono teraz jest. Piny były ścięte. Tutaj dokładnie, kurde, już z drugiej strony płytki nie widzę, gdzie dokładnie ono było. Poczekajcie. O, tutaj. Koło gniazda sieciowego. Jak sobie wyostrzy kamera. Cztery piny ścięte, tu ścięte, gniazda nie było. Z tej strony widać mocowanie, od drugiej strony tu, tu. Tutaj jest. Będzie trzeba to w końcu chyba wziąć i kupić inną kamerę, z tego co widzę. Tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz słuchajcie, ja gniazdo mam, a gniazdo oczywiście te, które tutaj posiadam, wylutowałem z płyty, którą gdzieś znalazłem u siebie, a u mnie tego jest bardzo dużo. Wylutowałem, poszło to dość łatwo. Teraz pokażę Wam, w jaki sposób to wymienić. Nie jest to zbyt trudne. Fakt, że jest tu bardzo mało miejsca, ale pokażę Wam, jak ja to robię. Nie będę grzał gorącym powietrzem, żeby te szpilki wyciągnąć. Dokładnie tutaj, w tym miejscu. Mam nadzieję, że będziecie widzieć, to jest dokładnie to, to miejsce. Tutaj mamy, tutaj mamy w tym te cztery, cztery, cztery punkty, które musimy rozlutować. Musimy również mocowanie samego gniazda, bo tutaj mamy sygnały w gnieździe, w gnieździe. No ale oczywiście trzeba to oczyścić. W jaki sposób ja to robię? Lutownicę już mam nagrzaną. Zawsze za, za każdym razem dodaję fluksu przed tym wszystkim i oczywiście dodaję mimo wszystko świeżego spoiwa, żeby później mi się lepiej to ściągało plecionką. Także mimo wszystko ja dodaję, krótko mówiąc, świeżej cyny. Włączę wyciąg, bo to jest oparów dość sporo będzie. Wszędzie dodaję świeżej cyny, żeby później ją odciągnąć. No i teraz za pomocą plecionki będę ściągał cały nadmiar tej cyny, aż do momentu, aż tak na dobrą sprawę wszystkie piny będą luźne i będę mógł, będzie można założyć świeże gniazdo. Nie wiem, czy tak dobrze będziecie widzieć, ale postaram się Wam jakoś to w miarę możliwości pokazać.
Zawsze staram się bardzo dużo tej cyny za pierwszym razem ściągnąć, żeby wszystko wyszło, żeby te jednak, już mamy ten pin luźny, tak na dobrą sprawę, nie wiem czy on, no już w tym momencie tutaj wypadł. Jedno mamy, to jest, to jest dobrze. Drugie, też maksymalnie ile się tylko da. Zawsze ściągam te cyny. Te otwory są dość duże, także z nimi, nie, słuchajcie, nie ma jakichś problemów, nie? Tam się gdzieś zaczepił i nie chce mi wyjść. Ale to sobie podważymy od drugiej strony. Dobrze. No i teraz najważniejsza część, czyli najmniejsze otwory od sygnału. Tu też trzeba się postarać, żeby to sprawnie nam poszło. Widzę, że cyna ładnie nam zeszła, ale piny jako same piny próbuję przepchnąć w drugą stronę, ale nie za bardzo chcą. Dobra, no to byśmy mieli z jednej strony, myślę, takie postaci jest tutaj, widzicie? Chyba nie bardzo, bo widzę, że ta kamera mi tak wyostrza dzisiaj, jakby chciała, nie mogła. Teraz coś więcej widać. Widzimy, że tak. Jeden, zaraz spróbuję Wam jeszcze raz pokazać. Jeden pin tutaj jest już puste miejsce. Drugie, trzecie, czwarte tu będziemy musieli wyciągnąć, jeszcze podgrzewając od, no, od góry prawdopodobnie. No i jeszcze to nieszczęsne. To jest właśnie taka dubanina, ale to wbrew pozorom nie jest nic skomplikowanego. Ja spróbuję. Tutaj nam ładnie wyszło. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe, te najmniejsze, spróbuję je podnieść. Tu, tu i tutaj. I w momencie, kiedy będę grzał, kiedy będę grzał, spróbuję je pęsetą wyrwać. No tutaj już mi się ułamał. To jest też niedobrze, bo, bo jeżeli mi się ułamał, to będę się z nim chlastał. No dobra. Zobaczmy, czy podgrzewając któryś z nich da radę go wyciągnąć. Ten już mi ładnie wyszedł. Ten też. Zostały mi dwa. Tutaj widzę, jak trochę podgrzeję, to nie wiem, czy on mi drugą stroną nie będzie chciał się wyślizgnąć. Dobra. To tutaj weźmy pod uwagę Tu trochę bym przygrzał. Spróbuję go wzruszyć i wyciągnąć. On się łamał akurat w środku i taki jest kurde problem. Jeszcze by trzeba było trochę cyny ściągnąć. Dobra. Już widzę, jest całkowicie luźny. No chodź do nas. I teraz zobaczymy, czy dru- z drugiej strony go wyciągnę. Dobra, jest już luźny. Jest. Nie wiem, czy go widzicie. Jest. Czy by to było wszystko? Nie, niestety. Na moje oko jest jeszcze jeden mały złamany w samym druku. I powtórzę procedurę, dodam fluksu, żeby to ładnie się rozpłynęło. Ale to momencik, bo ktoś do mnie przyszedł. Chwilowo musiałem wybyć, miałem klienta. Dobra, na czym ja tu stanąłem? Na tym, żeby trzeba było, dodałem trochę fluksu i postaram się tą igłę przepchać na drugą stronę. Ale sprawia mi straszny opór. No. Zróbmy jeszcze to tak. Od drugiej strony spróbuję też, mimo wszystko. Dobra. Spróbujemy wyciągnąć trochę tej cyny jeszcze od drugiej strony druku. Coś mi zostało. Dobra, chodź. No dobra, to już cyny widzę, że nie mam ani grama z tamtej strony. Natomiast tutaj, no gdzie to jest? Natomiast tutaj została nam tylko jedna igła. I jeszcze tutaj widzę jest, ale to ją wyciągnąłem. Gdzieś mi wrednie trzyma, no. Gdzieś, słuchajcie, wrednie trzyma.
To praktycznie już jest z drugiej strony. Ja ją tutaj widzę. Nie wiem, czy wy ją widzicie, ale obawiam się, że nie, bo to jest tak mało miejsca w tym wszystkim. Jeszcze spróbujemy z tej strony zabrać jej tą cynę, podkładając, podkładając pasy lutowniczej, żeby się tam fajnie rozpuściło w środku. No jest luźny, a nie chcesz wyjść. Dobra. Słuchajcie, jest moja. Ja teraz to spróbuję jakoś wyczyścić jeszcze trochę i zobaczymy, czy wszystkie piny są czyste i jest jak najwięcej cyny z nich wyciągniętych. Tak to wygląda. Jak zauważycie, praktycznie wszystkie cztery są czyste. Jeszcze z tej strony wyczyścimy. No tak by to wyglądało, słuchajcie, po wylutowaniu. Czyli mamy tak, cztery. Ciężko było je wyciągnąć, bo jak one w druku pękną, no to jest trochę zabawa, ale idzie to zrobić w dwie minuty. Teraz spróbujemy, spróbujemy jakoś przypasować gniazdo, ale jak wspomniałem Wam wcześniej, gniazdo miałem zwylutowane. Jest. Pięknie weszło. Gniazdo jest wylutowane, więc było trochę zabrudzone. No i teraz nie pozostaje nam nic więcej, jak wlutować. Ja dodam trochę fluksu tu, bo wyczyściłem to propanolem, żeby nam się, żeby nam się wszystko ładnie rozpłynęło i kontakt był. Dociśnięte jest, jest dociśnięte. Ja teraz wezmę, dodam tutaj mu. Trzyma, trzyma. Idealnie, idealnie. Trzy i czwarta. Warto było podgrzać, żeby jednak z jednej i z drugiej strony spłynęła ta cyna. Dobra, to by było na tyle chyba z lutowaniem. Jeszcze raz do wyczyszczenia. Muszę tutaj sobie użyczyć kawałek ręcznika, już nie będę biegał.
Tak to wygląda. Spróbuję Wam to jeszcze raz pokazać jakoś bardziej ostro po wyczyszczeniu, jak wyglądają luty, które nałożyłem świeże. Wyostrzysz? Jeszcze bliżej. No wyostrz. Tu. Chyba będę musiał żonę poprosić o nową kamerę, bo na tej już niewiele zdziała. Tak to wygląda. Było trochę grzebania tym, ale tak wymieniamy gniazda z wyrwanej płyty. Myślę, że nie było to zbyt długo. Zajęło mnie to raptownie, słuchajcie, gdzieś koło dziesięciu minut z wszystkim. Z tym, że jeszcze musiałem oczywiście uważać, żeby kamery nie strącić, to było trochę niezgrabne, bo kamerę bym strącił. Ale samo, yy, sama procedura wlutowania jest dość prosta, natomiast kłopot jest największy tylko i wyłącznie w tym, jak masz te cztery szpilki, które są w druku i trzeba je wydostać. Kiedyś hotem grzałem, ale to jest więcej zachodu niż, niż zrobić to ręczną lutownicą. Co prawda mam stację, która grzeje powyżej czterystu osiemdziesięciu stopni i to się ładnie rozpływa, ale idzie to zrobić. Dziękuję za Twój czas. Dzisiaj była taka naprawa. Podeślij też dalej, bo może ktoś by chciał takie gniazdo zmienić, jak je urwie, więc nie jest to zbyt trudne. Ja też musiałem spędzić czas na tym, żeby to gniazdo wylutować wcześniej z uszkodzonej płytki. Zresztą w sumie to nie wiem, czy ona była uszkodzona. Leżała u mnie na serwisie, było gniazdo dobre, nie kupowałem gniazda. Koszt części zero złotych, tylko mój czas roboczy, który zajął mi dziesięć minut, jeszcze nagrywając Wam i gadając do tej kamery. Dziękuję <laughs> za Wasz czas. Uciekam dalej, spociłem się bardzo, bo to jest gorąco cholernie przy tym podgrzewaczu. Dziękuję i jak Ci się urwie gniazdo, nie załamuj się, nie wyrzucaj sprzętu, bo przecież to można zrobić w bardzo łatwy sposób. Gdybyś tego gniazda nie miał, bo wiadomo, no skąd masz, możesz mieć, nie wiem, na Allegro nie, nie wiem, czy nie kosztuje czasem z pięć złotych, sześć, osiem, dziesięć, nawet niech będzie piętnaście. Za piętnaście złotych drukarki nie kupisz. Kupisz, ale pewnie kiepską. Dzięki, cześć, do jutra i łapka do góry, subskrybuj, komentarz, obojętnie co. Dziękuję, cześć.